Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim dziękuję panu senatorowi Martynowskiemu, że mnie zaprosił do Płocka. Rzadko tu bywam, chociaż miałem tu kilku przyjaciół, więc zdarzało się. Płockie Towarzystwo Naukowe poznałem i wiem coś na jego temat działalności szczytnej i pięknej. Jeszcze jak byłem ministrem, wizytowałem. No a przede wszystkim już dawno nie występowałem przed tak liczną publicznością. Wczoraj, kiedy w Senacie, tak otwarcie powiem, skrytykowałem panią Rzecznik Praw Obywatelskich za to, że poparła tak zwany program równościowego wychowania w przedszkolu, no to słuchało mnie znacznie mniej osób aniżeli dzisiaj. Więc czuję się już na samym początku bardzo zaszczycony i mam nadzieję, że wysłuchają Państwo tego wykładu, który prezentowałem już także w swoim okręgu wyborczym kiedyś na zaproszenie różnych grup. A on dotyczy zagrożenia dla chrześcijaństwa we współczesnej Europie. Taki temat, którym świeccy też mogą się zająć. I profesorowie, i politycy, jeżeli to kogo interesuje, to może się zająć, a może nawet powinien się zająć. No i jak ma jakieś przemyślenia, to może powinien zaryzykować, żeby coś powiedzieć na ten temat. No i to są właśnie te powody, dla których plus ta nieświadomość pana senatora Martynowskiego, bo on nie wie, co ja tu powiem, ryzykuję trochę. Więc to wszystko razem uzasadnia, dlaczego ja tutaj jestem. Proszę Państwa, ja przyjmę starą, scholastyczną, średniowieczną metodę, co wcale nie znaczy, że ciemną i niewartościową. Wtedy uniwersytety się zrodziły. To będzie metoda czytania, to będzie odczyt. Ona ma jedną niezaprzeczalną zaletę. Wiadomo, że kiedyś się skończy. Bo jak mówi i nie z papieru, tylko z głowy, to nie wiadomo, kiedy skończy. A ja po pierwsze szanuję Państwa czas, po drugie jeszcze dzisiaj będę musiał wrócić do Łodzi, ale ładnie się jedzie, bez problemu.
No i wszystko, co ma swój początek, powinno też mieć swój koniec. A może jeszcze Państwo będą chcieli o to i owo zapytać, to w miarę swoich możliwości odpowiem, bo ja przecież zawodowym teologiem nie jestem. Wielkiej wiedzy kościelnej nie mam. Więc na wszystkie pytania z góry zastrzegam się, mogę nie potrafić odpowiedzieć. No ale tak jak człowiek patrzący, myślący na to, co się dzieje dookoła nas w tych czasach, coś widzę, coś słyszę, z kimś rozmawiam, coś czytam, głównie czytam. No i pozwalam sobie to skomentować. Więc pozwólcie Państwo, że sposób, którego ja sam nie lubię specjalnie, czyli naczytanego, bo to jest trochę bardziej żywa rozmowa, jak ja patrzę na Państwa, to też średniowieczna metoda. To dlatego na katedrze mnich siedział, braciszek i uczył, żeby z góry patrzeć na swoich słuchaczy. Tam ich było zwykle na tamtejszych uniwersytetach z dziesięć razy mniej niż Państwa. Ale on w ten sposób przyciągał uwagę, patrzył w oczy, patrzył w twarze. Jak ja będę czytał, to nie będę tego robił. No coś za coś, ale za to będzie krótko. Maksimum z pół godziny. A potem możemy sobie pogadać. Więc widzę, że Państwo nie protestują, pewno z uprzejmości. To ja usiądę i odczytam. Słychać mnie? Nie za bardzo. O, będę blisko mówił. Więc proszę Państwa, dobry wykład zawsze zaczyna się od wstępu. Musi być wstęp, rozwinięcie <clears throat> i zakończenie, jakieś wnioski. Moi studenci tego nie potrafią niestety. Wielu studentów dzisiejszych tego nie potrafi, że musi być wstęp, rozwinięcie i zakończenie. To jest najbardziej logiczna konstrukcja wypowiedzi każdej, mówionej i pisanej. Wstęp jest taki, że dzisiejsza Europa jest pluralistyczna. Wprawdzie dąży ona do integracji, zjednoczenia gospodarczej, politycznej, ale utrzymuje się w niej historycznie ukształtowana różnorodność kultur i narodowych tradycji. W życiu politycznym i społecznym pluralizm wyraża się w działalności partii politycznych, innych organizacji, które kierują się swoimi ideologiami. Manifestują się one zarówno na scenie europejskiej, jak i w ramach poszczególnych krajów.
W obu tych przestrzeniach istnieje też pluralizm religijny w Europie. Widoczny nie tylko w zróżnicowaniu dominującego w Europie chrześcijaństwa, bo mamy przecież różne kościoły chrześcijańskie w Europie, lecz nadto także w obecności na naszym kontynencie religii niechrześcijańskich. I to od dawna. Kościół katolicki uznaje pluralizm we wszystkich jego aspektach. Zważywszy misję ewangeliczną Kościoła, istotne jest przede wszystkim to, że zajmuje on jasne stanowisko wobec pluralizmu religijnego. I to nie tylko w wymiarze europejskim, ale w wymiarze światowym, uniwersalnym. Wobec kościołów chrześcijańskich to stanowisko ma charakter ekumeniczny, a jego celem jest odbudowa jedności chrześcijan. Pamiętamy, abyście byli jedno. Natomiast z wyznawcami innych religii, niechrześcijańskich, Kościół prowadzi dialog międzyreligijny, który uważa za metodę wzajemnego poznania i ubogacenia się, jak powiedział nasz wielki papież święty Jan Paweł drugi w swojej encyklice Redemptoris Missio. Kościół uznaje też pluralizm społeczny i polityczny, czemu nasz papież Jan Paweł drugi dał wyraz w encyklice Centesimus Annus w następujących słowach. Kościół katolicki nie proponuje żadnych modeli. Realne i skuteczne modele mogą się zrodzić jedynie w ramach różnych historycznych sytuacji. Dzięki wysiłkowi wszystkich, którzy w sposób odpowiedzialny podejmą konkretne problemy we wszystkich aspektach społecznych, gospodarczych, politycznych, kulturalnych, zazębiających się ze sobą. Innymi słowy, Kościół żadnego ustroju nie proponuje, niczego nie głosi, niczego nie poleca. I po tym wstępie przejdę do omówienia zagrożeń dla chrześcijaństwa w dzisiejszej Europie. W tej pluralistycznej, jak mówiłem na początku, wielowymiarowej, wieloaspektowej przestrzeni europejskiej widoczne są dążenia państw, organizacji, różnych wspólnot do tego, żeby w zgiełku pluralistycznym, nie wiem, co się tak dzieje, ale ja staram się nie dotykać tego mikrofonu. Otóż są dążenia do tego, żeby wszystkim zagwarantować należną wolność. Te ze wszystkich miar pożądane działania podejmowane są także przez Kościół, ale nie są skuteczne.
Kościół się wypowiada na temat wolności, ale ustami swoich pasterzy często mówi, że to są działania ciągle nieskuteczne. Nie likwidują one bowiem zagrożeń dla wolności, w tym także dla wolności religijnej. Takie są zwłaszcza odczucia wielu chrześcijan, ponieważ w naszych czasach chrześcijaństwo staje się w Europie nie tylko przedmiotem nieuzasadnionej krytyki, lecz nawet wrogich działań ze strony ateistycznych środowisk politycznych, naukowych, kulturalnych, hołdujących temu, co się nazywa filozofią liberalną. Jakie są te zagrożenia? Trojakiego rodzaju? Po pierwsze wyodrębniam polityczne. W sferze życia politycznego zagrożeniem dla chrześcijaństwa jest swoista interpretacja, swoiste rozumie, rozumienie słusznej zasady rozdziału Kościoła i państwa, przyjęta dzisiaj, dominująca dzisiaj w wielu państwach europejskich, bo wykorzystuje się te zasady do głoszenia neutralności aksjologicznej, neutralności państwa wobec religii, rozumianej jako wypychanie religii z przestrzeni publicznej do sfery życia prywatnego. Tak się rozumie w środowiskach politycznych. I o tym pisze tak ojciec Maciej Zięba, cytuję. W znaczącej części kultury zachodniej narasta dzisiaj wrogość wobec religii. Współczesne państwo coraz częściej odstępuje od koncepcji tolerancji rozumianej jako zagwarantowanie pokojowego współistnienia różnych grup obywateli na rzecz aktywnego eliminowania wartości z życia społecznego i zamieniania tolerancji na ideologię, według której etyka, religia to wyłącznie sprawa prywatnych przekonań. Przykładem takiej tendencji może być polityka niedawnego, na szczęście już minionego, rządu socjalistycznego w Hiszpanii na czele z premierem Zapatero, który oświadczył w jednej ze swoich wypowiedzi, że dąży jego rząd do tego, żeby dokonać takiej transformacji ideologicznej, kulturowej w Hiszpanii, która doprowadzi do wyeliminowania Kościoła ze sfery życia publicznego. Jak ktoś będzie chciał czegoś więcej się na ten temat dowiedzieć, służę informacją. Tego premiera już nie ma, na szczęście. Ale prawo dla dzieci do aborcji od trzynastego roku życia zostało.
W wymiarze europejskim tendencja antychrześcijańska jest widoczna w polityce Unii Europejskiej. To nas powinno bardzo niepokoić, bo jesteśmy państwem członkowskim. I od razu powiem na wstępie, słusznie, ja jestem za. Co mówi na ten temat wielki znawca naszego papieża, autobiograf, biograf naszego papieża, amerykański filozof George Weigel? Powiedział tak. Biurokracja Unii Europejskiej i Parlament Europejski wydają się zdecydowanie dążyć do narzucania sekularyzmu jako oficjalnej ideologii Unii. Innymi słowy, chcą ustanowić sekularyzm jako nową europejską religię.
Przepraszam, panie profesorze, mogę przerwać, zmienić mikrofony, bo
Tak. Proszę bardzo. Będzie lepiej może. W wymiarze e, dalej, dobitną ilustracją tej antychrześcijańskiej polityki Unii biurokra- unijnej biurokracji jest pominięcie najpierw w projekcie traktatu konstytucyjnego, a potem tego, który go zastąpił, czyli obecnego, najważniejszego traktatu, jakim jest traktat lizboński, pominięcie odwołania do Boga, co się po łacinie nazywa invocatio Dei, oraz jakiegokolwiek odesłania do chrześcijaństwa jako źródła europejskiej tożsamości. W traktacie konstytucyjnym, ale i w innych dokumentach także. Ta polityka wzbudziła sprzeciw Kościoła i szerokich rzesz chrześcijan europejskich. Co więcej, spotkała się nawet z krytyką nawet w środowiskach niewierzących, jako sprzeczna z prawdą historyczną, bo nasze korzenie są chrześcijańskie w Europie. Można powiedzieć judeo-chrześcijańskie. No, bo pierwsi chrześcijanie rekrutowali się spośród Żydów. W ostatnią niedzielę było czytanie z dziejów apostolskich, że apostołowie pierwsi zastanawiali się, czy tych pogan, poganie to byli ci, co nie byli Żydami, bo oni wierzyli w Boga jedynego. Czy tamtych w ogóle warto nawracać? Czy się z nimi jeszcze liczyć? Czy dla nich nauka Boża Chrystusowa jest też do nich przeznaczona? A ten przykład takich wypowiedzi krytycznych wobec tego antychrześcijańskiego podejścia do, yy, przez, przez biurokrację unijną, to będzie na podstawie wypowiedzi naszego lewicowego, komunistycznego, w młodości szalenie komunistycznego filozofa Leszka Kołakowskiego. Co on powiedział? To, że w traktacie ustanawiającym konstytucję dla Europy, czy też w obecnym traktacie lizbońskim, jak to się ostatecznie nazwało, nie ma ani słowa o przemożnym udziale chrześcijaństwa w historii Europy, kształtowaniu europejskiej kultury, jest w moim przekonaniu absurdalne.
Można uznać to, co jest historycznie niewątpliwe, że chrześcijaństwo należy do fundamentów naszej kultury. Historia Europy jest także historią chrześcijaństwa i to powinno być głośno powiedziane. Tak mówi człowiek, który do końca życia nie był chrześcijaninem, chociaż znawcą Biblii był wytrawnym. Znamienny przypadek, zawsze go cytuję, mimo że to już parę lat temu minęło, włoskiego filozofa i ministra profesora Rocco Buttiglione, który miał zostać komisarzem do spraw kultury w Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej, ale Parlament Europejski odmówił mu na to zgody, bo wypowiedział się w sprawie homoseksualizmu w sposób zgodny ze stanowiskiem Kościoła. I to dyskryminujące chrześcijan stanowisko parlamentu zostało ukształtowane przez dominujące w tym parlamencie partie polityczne. Po wyborach niedzielnych nadal będzie ta sama rzekomo chrześcijańsko-demokratyczna partia dominować, pewno będzie mówić to samo, co teraz. Co więcej, kto promuje tradycyjną rodzinę, ten naraża się na zarzut nierównego traktowania ze strony homoseksualistów. Ma zatem rację profesor Buttiglione, jak mówi, że siły antychrześcijańskie są dzisiaj mocniejsze niż kiedykolwiek. Podejrzany jest każdy, kto wierzy w Boga i nie kpi z religii. A ostatnie dwa, proszę Państwa, przykłady. Parlament Europejski dwie uchwały próbował przeforsować. Jedną, że prawo do aborcji ma być prawem powszechnym, każdemu dostępnym, tak jak prawo do nauki, do ochrony zdrowia. I drugie jeszcze prawo, a mianowicie o zrównaniu związków homoseksualnych ze związkami normalnymi między mężczyzną i kobietą. Dwie uchwały Parlamentu Europejskiego dobitnie świadczą, jaka tam dominuje tendencja filozoficzna, światopoglądowa, obyczajowa. Jako prawnik zaraz Państwa uspokoję. Te uchwały, rezolucje, jak mówi się, Parlamentu Europejskiego nie mają żadnej mocy prawnej, żadnej mocy wiążącej. Ale one doskonale ilustrują, kto tam siedzi, kto ma przewagę i czego się domaga. Zaraz przyjadą do nas pary homoseksualne z Francji, gdzie uznane jest prawo do małżeństwa dla każdego. Można sobie wyobrazić różne konfiguracje i to zawsze może być małżeństwem. I oni przyjadą do Polski jako do kraju unijnego i powiedzą, to jak to, wy nie respektujecie prawa unijnego? Mamy swoje sposoby, żeby to wytłumaczyć, ale czy wszyscy będą chcieli, to nie wiemy. To jest zagrożenie polityczne. Dałem ilustrację przykładami. Drugie zagrożenie, nie mniej ważne, to jest ze strony świata kultury.